Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Króciutkie wideo dla ludzi zainteresowanych Pismem Świętym. Tutaj mam wypowiedź krótką Andrzeja Bociana. To jest absolwent Wyższego Baptystycznego Seminarium Teologicznego, chrześcijanin, który prowadzi uwielbienie w jednym z kościołków chrześcijańskich. Z tych kościołków. I zobaczcie, co on pisze. Co ty piszesz, Andrzeju? Zobacz, jak ty piszesz. On pisze tak. Dla mnie największym szokiem, że ewangelista Michał Mazur stał się wojującym adwentystą, który myśli, że poznał prawdę, a tak naprawdę to pomaga diabłu, kiedy oskarża innych wierzących w Jezusa, bo diabeł jest oskarżycielem braci. To do takich wniosków doszedł Andrzej Bocian. Ja mu odpisałem, nie jestem adwentystą, nie kłam o mnie, ty mnie oskarżasz. Nie mam nic wspólnego z adwentystami, to są twoje urojone wyobrażenia. Według twoich wyobrażeń to Bóg musiałby być adwentystą. Czy Jezus Chrystus był adwentystą? Łukasza 4,16. I przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował i wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi i powstał, aby czytać. Jezus świętował sobotę. Czy to czyni Jezusa Chrystusa adwentystą? Głupia logika heretyka. <laughs> Halleluja. Człowiek nazywa się Andrzej Bocian, deklaruje, że Jezus Chrystus jest jego Panem. To jest absolwent jednego z chrześcijańskich teologicznych seminariów. Widzicie, ludzie, ile warte jest chrześcijaństwo, tak? Szalom na każdy wierny Bogu dom.